Ja się tutaj po raz pierwszy z obroną pana Michała K. zgadzam. Uważam, że nie powinni go sądzić neosędziowie, ale z tego powodu, że w ogóle nie powinni sądzić. I myślę, że może czuć się spokojny. Jestem przekonany, że jeżeli złoży wniosek o wyłączenie takiej osoby, która ewentualnie byłaby wylosowana, a byłaby wątpliwym sędzią, to ten wniosek z pewnością zostanie uwzględniony. Także panie Michale, proszę przyjeżdżać do kraju. Może pan się tutaj czuć bezpiecznie. Na pewno neosędziowie panu nie zagrożą. Ci neosędziowie, których zrobił PiS, łamiąc konstytucję i wprowadzając nam ten chaos w praworządności, z pewnością pana nie będą sądzić. Jako adwokat, obrońca też chciałem powiedzieć, że uważam, że w sprawach, które dotyczą pana Morawieckiego, których wiele się toczy, mm. pana Ziobry i innych prominentnych działaczy PiS, też nie powinni sądzić neosędziowie. Też mogą się czuć bezpieczni, jeżeli złożą taki wniosek o wyłączenie tych sędziów z argumentacją, że to jest, było naruszenie praworządności, złamanie konstytucji, złamanie umów międzynarodowych i wprowadzenie do polskiego systemu wymiaru sprawiedliwości osób, które nie przeszły prawidłowo ukształtowanej procedury zgodnie z naszą konstytucją, powinny być te wnioski realizowane pozytywnie i powinni ich sądzi, sądzić prawdziwi sędziowie. Jestem tutaj absolutnie po ich stronie.